W dżungli trwa nieustanna walka jednych bestii z drugimi o panowanie nad terytorium.
E, pan wybaczy, e, opalałem się tutaj e, i w nieznane mi miejsce oddalił się mój kuzyn.
Gdzieś nieopodal dzieją się równie straszne rzeczy. Człowiek walczy z rozwiązaniem posiłku zagadki.
George właśnie znalazł rozwiązanie.
George, nie baw się jedzeniem. Albo czyś ty wytarł nogi w wycieraczkę przed wejściem dwa tysiące razy?
Nie?
No to idź, idź!
Małpa to mu zajmie z godzinę i ominie go twój przepyszny obiad.
Ech, tylko w ten sposób mogę mieć od niego chociaż chwilę oddechu.
pięćset czterdzieści jeden, pięćset czterdzieści dwa...
Potrzebuję trochę miejsca dla siebie, więc chcę was o coś poprosić.
Och, Rajuniu, on chyba potrzebuje.
Pogadać o tym, co go dręczy. Tak! Dobra, panie Maczo, pozamykane na cztery spusty, wygadaj się.
Zdradź swoje emocje!
Eee, właściwie chciałem, żebyśmy związali George'a i go porzucili gdzieś w jaskini, tylko na miesiąc czy coś.
Nie dramatyzujesz odrobinę, małpa?
Och, co to, to nie. George jest zawsze przy mnie. Zawsze przy mnie. Kiedy czytam,
A co dzisiaj czytamy?
kiedy piję,
George ma własną słomkę!
kiedy się kąpię.
<laughs> Dwa tysiące! Nogi mnie bolą. Witaj, nieznajomy.
Jakeś mnie dojrzał.
George wie, co w dżungli piszczy.
Jestem wujek Joel. Słyszałeś pewnie o mojej sieci restauracji. He, Planeta dżungla! Tak, jedyna taka w dżungli. Zgromadziłem w niej pamiątki z wypraw. Tam skosztujesz naturalnych potraw i poczujesz autentyczny ekstrakt zapachu lasu.
Są już czyste, jak myślisz?
E, e, słuchaj, przydałby mi się silny, naturalnie wyglądający men, który by nosił za mnie rzeczy.
Ale ja spędzam każdą wolną chwilę ze swoim najlepszym przyjacielem małpą.
Ech, wiesz, gdybyś zmienił zdanie, zadzwoń do mnie.
Joel?
Powiedz mu o tym. Nawet najlepsi przyjaciele potrzebują od siebie odpocząć. Jest dorosły, poradzi sobie.
Już widać, jak sobie świetnie radzi.
A wtedy, gdy pytałem, co robisz, a ty odpowiadałeś, że śpisz, to była prawda, tak?
Przykro mi, George. Każdy niekiedy potrzebuje pobyć sam. Spróbuj spędzić trochę czasu z innymi od czasu do czasu, dobrze?
Dobrze.
Tymczasem wujek Joel zajęty był tym, co robi najlepiej.
Człowiek wychodzi na jakieś pół minuty i do czego wraca?
Joel!
Tak, słucham! Chcesz mi sprezentować wartościowy przedmiot?
Małpa każe mi spędzać czas z innymi. Będziesz jednym z tych innych, wujku Joel?
Ależ oczywiście! I na pewno za to, co powiedział, chciałbyś się na nim porządnie odegrać, mój synu.
Nie, to mój najlepszy przyjaciel.
E.
Choć ten najlepszy przyjaciel nie lubi, jak mu psikam pod paszką.
Powiedz, czy ten twój małpa wspominał kiedykolwiek o niewielkiej sławojce, tej, której nawet nie wolno dotykać, ukrytej głęboko w dżungli z bananem na drzwiach? I o tym, gdzie jest, co?
Tak!
Jako że się przyjaźnimy, <laughs> mógłbyś mnie tam zabrać?
Pewnie! Trzymaj się mnie!
Magnolia, mamy stolik w planecie dżungla na szóstą.
Jak się powinnam ubrać? Elegancko, farmersko czy tak pół na pół?
Tej, którą masz na sobie.
To ręcznik kąpielowy! <gasps> Ale mam do niego torebkę!
Ja. I jesteśmy! Przeklęta sławojka, której nawet nie wolno dotykać.
Znalazłem! Miliony turystów zjadą ze wszystkich stron świata, żeby tylko nie móc jej dotknąć. <laughs> Założę się, że nie jesteś wystarczająco mocny, żeby móc ją podnieść.
Ha! George uniesie każdy ciężar.
<laughs> Założę się, że nie jesteś dość mocny i nie przeniesiesz jej do restauracji.
Jeju, niektórzy się nie powinni zakładać.
Co się dzieje? Straszna rzecz się stała!
Nie mają w restauracji ziemniaków ze smalcem?
Ukradziono przeklętą sławojkę króla Dzierżymorda.
Króla Dzierży czego?
Dawno temu król Dzierżymorda władał nad nami.
Przynosisz mi złoto jako oznakę posłuszeństwa i uwielbienia?
E, złoto to nie ja. Ja bym tam chciał tylko skorzystać z wygódki. Król posiadał jedyną sławojkę w dżungli, a jego gniew narastał, bo odwiedzano go tylko po to, aby z niej skorzystać.
Przybyłeś wychwalać mą boskość w pieśniach?
Ta, pewnie. Niezłe fryzce zrobiłeś, a którędy do W C?
I w końcu ubikatkę przeklął. Gdy dotknie jej ktoś inny niż on sam, wszystkie małpy zostaną spłukane z ziemi. Ktoś ją ukradł i teraz małpy są spłukiwane.
Zawołaj George'a!
No jasne. Najpierw go odpycham, daj mi trochę luzu, a potem halo, halo, możesz mi pomóc, Żorżyku?
Co wolisz? Zostać spłukanym, czy mu powiedzieć, że przegiąłeś?
Jeszcze raz, jakie mam wyjścia?
George!
Małpa! Eee, nowe kapcie?
Żeby mnie nie spłukano.
A, rozumiem. <laughs> Głupie pytanie.
Słuchaj, przepraszam, jeśli cię wcześniej uraziłem. Ktoś ukradł przeklętą Sławojkę Dzierżymorda i przez to małpy są spłukiwane z tego świata.
Jak wygląda ten kibelek?
E, taka drewniana budka jest rozmiarów twojego bagażu. Niestety nie wiemy, gdzie jej szukać.
Jest moja! Moja!
Stój!
Uważaj!
No wreszcie!
Drogie panie i panowie, największe odkrycie od czasu piramid. Starożytna Sławojka, króla małp!
Och, błagam, to nie jest przeklęta Sławojka. Małpy mają się świetnie. O!
Jest w środku i inne rzeczy, które ukradł.
Ukradł?
Wszystkie ozdóbki i bibeloty są kradzione, tak samo jak Sławojka Dzierżymorda.
W takim razie...
Co to było?
To znaczy, hej zwierzęta, odbierzcie co swoje! Małpa!
Stolik dla całego stada? E, przykro mi, wszystko zarezerwowane, aż do ósmej. Eee!
A tak się psychicznie nastawiłam na deser.
Moje bezcenne pluszaczki, moje bibeloty, mój pan struś, moja Sławojka! Nie! O, o kochana, Sławojka przetrwała! Pech, poradzimy sobie. George, założę się, że nie jesteś dość mocny, żeby wszystkich załatwić. Uciec, a potem znowu rozkręcić ze mną biznes, co synu?
Joel nigdzie stąd nie ucieknie.
Dlaczego? Bo ty i twój najlepszy przyjaciel małpa tak mówicie? O, a, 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 jestem małpa i chcę tylko pobyć sam, z daleka od George'a, który mnie irytuje. U, u, e, e.
Toki, toki.
U, u, a, jestem małpą. U, u, a. Chwila. Nie, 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 nie jestem małpą. Ja go tylko...
To zdarzenie wypełniło klątwę Dzierżymorda.
George! Łap mnie!
Nie musimy zwykle być aż tak blisko siebie.
O, nasz rachunek!
Biedny, niedobry wujek Joel. Miałem chęć na te jego ziemniaczki.
Nie zgłodniejesz. Mamy w domu mnóstwo posiłków zagadek do rozwiązania. I z nikim innym nie chciałbym szukać rozwiązań.